Szybkie zasady gry BANG w wersji kościanej. Zajrzyjmy do środka, a tam instrukcja, żeton życia, żetony strzał, karty klas, karty bohaterów, karty pomocy, pięć kości. Każda ze ścianek kości oznacza co innego. Strzała oznacza natychmiastowy dobór strzału, dynamitu nie można przerzucić i oznacza utratę punktów życia. Trzy dynamity oznaczają utratę jednego punktu życia i kolejki. Jedynka oznacza jedno obrażenie graczowi o jedno pole po lewej lub po prawej stronie. Dwójka oznacza jedno obrażenie graczowi o dwa pola po lewej lub po prawej stronie. Piwko oznacza, że gracz, który wyrzucił, może oddać innemu graczowi lub zostawić sobie, by odzyskać punkt życia. Jeżeli zobaczymy trzy symbole Gatlinga, oznacza to strzał za jedno obrażenie we wszystkich graczy. Zaczynamy! W grze pięcioosobowej wybieramy szeryfa, zastępcę dwóch bandytów oraz renegata. Rozdzielamy karty i szeryf się odsłania. Rozdajemy po dwie karty bohaterów i każdy zostawia sobie jednego. Karta bohatera ma imię, ilość naboi, czyli życia i zasadę specjalną. Przydzielamy tyle życia, ile jest napisane na karcie postaci, wyjątkiem jest szeryf, on ma plus dwa. W każdej turze każdy z graczy rzuca kośćmi i ma do dwóch przerzutów. Szeryf zawsze zaczyna i przerzuca wyłącznie symbol Gatlinga, obrażenia rozdaje dwóm sąsiadującym graczom, a piwko i dynamit się niwelują. Drugi gracz jest zadowolony ze swojego rzutu, więc nic nie przerzuca, piwka przyjmuje na siebie, a obrażenia pozostałym graczom oprócz szeryfa, czyżby zastępca? Trzeci gracz decyduje się na wyrzucenie Gatlinga, po przerzucie udaje mu się, więc strzela we wszystkich za jeden i rozdziela dwa obrażenia. Czwarty gracz musi dobrać strzałę i przerzuca kości. Zdolność pozwala mu wyrzucić strzałę oraz decyduje się na dwa przerzuty i niestety ma dwa dynamity. Przyjmuje dwa obrażenia i rozdaje strzałę. Piąty gracz jest zadowolony z pierwszego rzutu, piwka przyjmuje, a resztę kieruje w domniemanego zastępcę. Szeryf wyrzuca dynamit i cztery strzały, które rozdziela. Drugi gracz wyrzuca dynamit, który jest rozpatrywany w pierwszej kolejności, więc ginie. Faktycznie był zastępcą, a sęp odzyskuje dwa punkty życia. Trzeci gracz zyskuje strzałę i przerzuca dwie kości. Decyduje się na oddanie strzału, gdzie ginie renegat. Piąty gracz dobiera dwie strzały i dwa razy przerzuca kośćmi, oba strzały lecą w szeryfa, a piwko niweluje dynamit. Szeryf dobiera strzałę i przerzuca i zostaje z tym, co wykulał. Dynamitem traci życie jako pierwsze i korzysta ze zdolności i zyskuje dwa punkty życia zamiast jednego z piwka. Resztę strzela w sępa. On natomiast na spokojnie przerzuca jedną kość, co przynosi mu dwa strzały w szeryfa i jedno wyleczone życie. Piąty gracz dobiera strzałę, przerzuca kości i na spokojnie leczy się za trzy i strzela za dwa. Ale nie może mieć więcej niż osiem życia. Szeryf po dwóch przerzutach nie ma dobrego wyniku i ginie w wybuchu dynamitów. W tym starciu wygrali bandyci. Była szybka rozgrywka w BANG. Zostaw łapkę suba i nara.